Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zebrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, które jadały świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego.
Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Ta Ewangelia w Wielkim Poście pojawia się już drugi raz w tym roku. Powiem szczerze, że bardzo mocno gdzieś w tym czasie przemówiło do mnie, przemówił do mnie jeden obraz, który w niej jest zawarty. Mianowicie obraz ojca, który daje swojemu synowi pełną wolność. Zobaczcie, on wypuszcza swojego syna z domu. Nie idzie za nim, nie ingeruje w jego życie. Tam, gdzie błądzi, być może nawet kiedy docierają do niego y, informacje na ten temat, w dalszym ciągu nie ingeruje. Siedzi sobie w domu i czeka. Czy to jest takie czekanie bierne? Trudno powiedzieć. Wydaje się, że i tęsknota, i jakiś żal, i cierpienie w sercu tego ojca jest ukryte, chociaż nie wychodzi ono na pierwszy plan tej Ewangelii. Z drugiej strony, jak pokazuje cała ta historia, w tej, w tym cierpliwym, choć trudnym czekaniu kryje się pewna mądrość. Bo ojciec pozwala synowi przeżyć całe spektrum doświadczeń. Od euforii nagłego bogactwa, na które jeszcze nie był gotowy, po tak gruntowny upadek i bolesny, że jedyne, co przyszło mu na myśl, to skruszyć się, wręcz przyznając, ja nie jestem godzien być twoim synem. I teraz ta cierpliwość ojca czekającego wydaje swoje owoce. Syn wraca. I znowu drugi obraz, który bardzo mocno uderza w tej Ewangelii, to jest sposób, w jaki ojciec go przyjmuje.
Nie ma wyrzutów, nie ma jakiegoś karania, wręcz przeciwnie. Co więcej, i to jest istotna chyba informacja z perspektywy nas, nie ma zgody na pozbycie się godności syna i zrównanie syna z kimś obcym. Dlaczego to jest ważne? Bo wydaje się, że człowiek, który nawet dochodzi w pewnym momencie swojego życia do świadomości grzechu i porzucenia Boga, dostaje w tej Ewangelii sygnał, że nie ma takiej opcji, żeby pozbył się godności dziecka Bożego. Nie ma takiej opcji, żeby Pan Bóg wydał zgodę, wyraził zgodę na to, żebym ja przestał być Jego dzieckiem. Ja mogę być daleko. Ja mogę w ogóle nie utrzymywać kontaktów z moim ojcem. To nie jest dla mnie dobre, to się dla mnie fatalnie kończy. Ale nawrócenie nie polega na tym, by wyrzec się godności dziecka. Nie tędy droga. Owszem, nawrócenie polega na tym, żeby odwrócić się od tego, co złe i wrócić do Ojca. Wrócić skruszonym, gotowym do przyjęcia pokuty. Ale Ewangelia o synu marnotrawnym i miłosiernym jego ojcu pokazuje, że wbrew wszystkiemu to nie ja jestem tym, który ewentualną pokutę wyznacza. Że nie polega to na tym, że mam umniejszać swoją godność. Moja godność dziecka Bożego jest we mnie na zawsze. I tak jak ojciec nie wyrzeka się syna w dzisiejszej Ewangelii, tak Bóg nigdy się mnie nie wyrzeknie. Będzie czekał, nie będzie ingerował. Pozwoli mi czasami wyjść na takie manowce, że szlag trafia człowieka, jak o tym pomyśli. Ale kiedy już wreszcie dojdę do tego momentu, że wracam, On mnie przyjmie. Tylko że tu jest chyba największa trudność. Piłeczka jest po mojej stronie. To ja się muszę nawrócić. To ja muszę zdecydować. To ja muszę zapragnąć powrotu. I w momencie, kiedy ten pierwszy krok wykonuję, kiedy wracam, będę przyjęty, ale muszę wrócić. Do tej chwili ojciec czeka, wygląda. W końcu, jakby nie patrzeć, to on pierwszy zauważył wracającego syna. Ale to ja muszę wrócić. I dzisiaj być może z tej Ewangelii wypływa takie wezwanie modlić się za tych, którzy nie widzą tej konieczności powrotu, aby uwierzyli i zaufali. Aby uwierzyli i zaufali, że ten powrót jest możliwy i że w tym powrocie zostaną przyjęci.